Witajcie, dzisiaj będziemy zajmowali się solami. Sole to związki chemiczne zbudowane z kationów metali lub kationu amonowego i anionów reszt kwasowych. No i tak wygląda ogólny wzór soli, czyli M nam symbolizuje metal o wartościowości N, natomiast R to będzie reszta kwasowa o wartościowości M, no i jak pewnie już wiecie, wartościowość zapisujemy tutaj sobie na krzyż. Co jeszcze musimy wiedzieć? No musimy znać kwasy, tak? To są kwasy beztlenowe, ponieważ my sobie podzielimy ten film na dwie części. Najpierw będziemy zapisywali nazwy soli, w których reszta kwasowa pochodzi od kwasów beztlenowych, a później zrobimy to samo z tlenowymi. Czyli tak, jeżeli chodzi o kwasy beztlenowe, to mamy cztery takie podstawowe. To będzie kwas chlorowodorowy, bromowodorowy, jodowodorowy i siarkowodorowy. I teraz tak, gdzie będzie ta reszta się znajdowała? Reszta to będzie wszystko to, co znajduje się przy wodorze. Czyli jeżeli tutaj mamy H, to to, co stoi za wodorem, to będzie reszta kwasowa, czyli w przypadku tego kwasu to będzie Cl. Tutaj Br, tutaj I, a tutaj S. No i tak jak mówiłam, pierwsza część będzie poświęcona nazewnictwu takich soli, których reszta kwasowa pochodzi od kwasu beztlenowego. Beztlenowego, no bo widzicie, że żaden z tych kwasów tlenu nie posiada. No i wówczas mamy końcówkę ek, czyli gdy będziemy mieli Cl w soli, to powiemy, że to będzie chlorek, tak? Cl to jest chlor, czyli mamy chlor ek. Mamy Br, czyli brom, czyli mamy bromek. Tu sobie zapiszmy. I to będzie symbol jodu, czyli mamy jodek. No i jeszcze mamy S, czyli to będzie siarczek. Tak, i oczywiście o tutaj to sobie dopiszmy dalej. No i co jeszcze musimy wiedzieć? Otóż musimy wiedzieć, jak tworzymy nazwy. Czyli nazwy soli są tak naprawdę złożone z dwóch wyrazów. Pierwszy pochodzi właśnie od nazwy kwasów, a drugi to nazwa metalu, która podana będzie w dopełniaczu. No i bardzo ważna uwaga, że gdy metal posiada różne wartościowości, to na końcu w nawiasie musimy podać, o którą wartościowość nam chodzi. No ale przejdźmy do przykładów. Mamy taką sól, mamy CaS, czyli Ca to będzie ten metal, który tutaj widzimy na początku, a S to będzie reszta kwasowa. No to patrzymy. S to będzie reszta kwasowa od kwasu siarkowodorowego, czyli to będzie siarczek.
Co to będzie za symbol? To będzie symbol wapnia, mamy Ca, czyli to będzie siarczek czego? Siarczek wapnia. No i teraz, jeżeli chodzi o wartościowość, no to tak, Ca, jeżeli spojrzycie w układ okresowy pierwiastków chemicznych, to Ca znajduje się w drugiej grupie. A wiecie pewnie już z filmu na temat wartościowości, że wszystkie pierwiastki z drugiej grupy są zawsze tylko dwuwartościowe. Zresztą tutaj spójrzcie, nie wiem, czy się doczytacie, jeżeli poszukamy wapnia, wapń mamy tutaj, mamy symbol Ca, czyli ma tylko wartościowość równą 2, a więc tutaj tej wartościowości zapisywać nie trzeba. Teraz mamy Ki, czyli I to będzie reszta kwasowa i to będzie reszta od kwasu jodowodorowego, czyli mamy jodek. No to piszemy jodek. K, to jak spojrzycie, to będzie symbol potasu, czyli to będzie jodek czego? Jodek potasu. No i znowu patrzymy na potas. Potas będzie jednowartościowy tylko, czyli tutaj tej wartościowości zapisywać nie trzeba. Mamy BaCl2. No to tak, Cl2 to musi być reszta od jakiegoś kwasu, reszta kwasowa. No i faktycznie to będzie od kwasu chlorowodorowego, no bo tutaj mamy Cl, czyli mamy chlorek. No to piszemy chlorek. Czego? Ba to będzie bar. Widzimy, że bar leży w drugiej grupie, więc jest tylko dwuwartościowy, czyli wystarczy zapisać, że mamy chlorek baru. No mamy kolejny przykład soli. S pochodzi od kwasu siarkowodorowego, czyli to będzie na pewno siarczek. No i czego to będzie siarczek? A G to będzie srebro, czyli mamy siarczek srebra. No i teraz patrzymy, ilu wartościowe będzie srebro. No i tutaj zwróćcie uwagę, że srebro może być albo jedno, albo dwuwartościowe. Czyli my tutaj w nawiasie musimy koniecznie podać wartościowość srebra. A skąd ją wziąć? Otóż weźmiemy sobie ze wzoru. Otóż spójrzcie. Mamy tak Ag2S, czyli co my wiemy? Wiemy, że S będzie dwuwartościowe. Tutaj jeszcze cofamy się do kwasów. Otóż wartościowość reszty kwasowej zależy od liczby atomów wodoru w tym kwasie. Czyli tu mamy w przypadku kwasu chlorowodorowego HCl, czyli mamy tylko jeden wodór, a więc Cl będzie jednowartościowe. Br też będzie jednowartościowe, bo mamy HBr. Podobnie będzie z I. Mamy HI, czyli widzimy, że mamy jeden atom wodoru, czyli reszta kwasowa będzie jednowartościowa.
Ale w przypadku kwasu siarkowodorowego mamy H2S, czyli w tym kwasie mamy dwa atomy wodoru, czyli to oznacza, że S, czyli reszta kwasowa, będzie dwuwartościowa. No i to wpisujemy tutaj. Wiemy, że siarka będzie dwuwartościowa i ile tej siarki mamy? No mamy tylko jeden atom. Tej jedynki się zwyczajowo nie zapisuje. Ja to robię tylko po to, abyście po prostu lepiej widzieli, w jaki sposób należy wykonywać obliczenia. No i ile mamy tu srebra? No tu mamy dwa atomy srebra, ale nie znamy wartościowości. No i robimy w ten sposób. 2 razy 1 musi być równe x razy 2. Tak? Czyli mamy x razy 2. No to tak, 2 razy 1 to będzie 2, x razy 2 to będzie 2x. Czyli dwójkę musimy pomnożyć przez ile, aby mieć tutaj dwójkę? No musimy pomnożyć przez 1. To oznacza, że srebro musi być jednowartościowe. No i sprawdzamy. 1 razy 2 to 2, 2 razy 1 to też 2. Wszystko nam się tutaj zgadza. Czyli my tutaj w nawiasie koniecznie musimy dopisać, że to będzie siarczek srebra 1. No i mamy drugi przypadek, to też będzie siarczek, bo widzimy, że na końcu mamy S. Cu to będzie miedź, czyli mamy siarczek miedzi. No i teraz patrzymy, gdzie będzie miedź. Mamy, tak, Cu. Znowu miedź może być albo jedno, albo dwuwartościowa. No to sprawdzamy. Mamy Cu2S, czyli tak, siarka będzie dwuwartościowa, bo to jest reszta kwasowa od kwasu siarkowodorowego. No i mamy jedną siarkę, czyli mamy 2 razy 1. Może zapiszmy to tak ładniej. 2 razy 1, czyli tutaj mamy dwójkę. No a tutaj mamy 2 razy coś, czyli 2 razy x też ma nam dać 2. No to 2 razy ile? No 2 razy 1 będzie równe 2, czyli to znaczy, że miedź musi być tutaj jednowartościowa, czyli to będzie siarczek miedzi 1. No i mamy jeszcze kilka przykładów. Najpierw spójrzmy na to, mamy AlCl3, czyli Cl pochodzi od kwasu chlorowodorowego, czyli mamy chlorek. Poczekajcie chwilkę, mamy chlorek, Al to będzie glin, czyli mamy chlorek glinu. No i patrzymy teraz na wartościowość, czyli jeżeli chodzi o glin, to mamy jedną wartościowość, czyli tej wartościowości zapisywać nie trzeba. No to patrzymy dalej, mamy CaCl2, czyli to też będzie chlorek.
Chlorek. No i Ca to będzie wapń, czyli mamy chlorek wapnia. Wapń wiemy już, że leży w drugiej grupie, czyli będzie miał tylko jedną wartościowość równą 2, czyli tej wartościowości też zapisywać nie trzeba. Mamy KCl, czyli to też będzie chlorek. Chlorek K to będzie potas, czyli mamy chlorek potasu. No i potas leży w pierwszej grupie, czyli będzie tylko jednowartościowy, czyli tej wartościowości też tutaj nie zapisujemy. Teraz mamy MGS, czyli to będzie magnez, S to będzie reszta od kwasu siarkowodorowego, czyli mamy siarczek magnezu. Siarczek magnezu, o. I teraz patrzymy na magnez. Magnez będzie tylko dwuwartościowy, więc też nic tutaj nie zapisujemy. I na końcu mamy NaCl, czyli to będzie chlorek sodu. No i jeżeli chodzi o sód, o Na, sód mamy tutaj, będzie zawsze jednowartościowy, czyli tej wartościowości też zapisywać nie trzeba. I Wam tutaj powiem, że Na to będzie wzór soli kuchennej, takiej, której po prostu używacie na co dzień. No i teraz będziemy postępowali odwrotnie, czyli mamy przepis słowny, a my byśmy chcieli podać wzór soli. Czyli zawsze zaczynamy od końca. Mamy najpierw chlorek potasu, czyli zapisujemy potas, a później dopiero chlorek. Czyli potas to będzie K, bo to jest symbol potasu. A jeżeli chodzi o chlorek, to będzie od kwasu chlorowodorowego, czyli ta nasza reszta kwasowa to będzie Cl. Następnie zapisujemy wartościowość. Jeżeli chodzi o potas, to spójrzcie, potas będzie zawsze jednowartościowy, czyli tu zapiszemy jedynkę. A jeżeli chodzi o chlor, no to chlor też będzie jednowartościowy, bo to będzie reszta kwasowa od kwasu chlorowodorowego. Czyli pamiętajcie, że reszta kwasowa ma taką wartościowość, ile w kwasie jest wodoru, tak? Ile jest atomu wodoru. Czyli tu mamy jeden atom wodoru, czyli Cl musi być jednowartościowe. No i na krzyż sobie zapisujemy, czyli tu nam idzie jedynka, tu jedynka. Wiemy, że jedynek zwyczajowo nie zapisujemy, czyli wzór to będzie po prostu KCl. Teraz mamy chlorek wapnia, czyli wapń ma symbol Ca i wapń, jak spojrzycie, będzie dwuwartościowy. Jeżeli chodzi o chlorek, to też mamy Cl i Cl będzie jednowartościowe, zapisujemy sobie na krzyż. Czyli tu mamy jedynkę, tu mamy dwójkę, ale wiemy, że jedynek zwyczajowo nie zapisujemy, czyli wzór poprawny to CaCl2.
Teraz mamy chlorek magnezu, czyli najpierw magnez i magnez leży w drugiej grupie, czyli będzie dwuwartościowy. I mamy chlorek, czyli mamy Cl. Cl będzie jednowartościowe, znowu na krzyż. Tu jedynka, tu dwójka, czyli poprawnie to będzie MgCl2, tej jedynki nie zapisujemy. Lecimy dalej. Mamy siarczek potasu. No to tak, potas to będzie K. Mamy siarczek, czyli mamy resztę kwasową, tak, od kwasu siarkowodorowego, czyli to będzie S i S będzie dwuwartościowe, a K będzie jednowartościowe, no i na krzyż, czyli tu dwójka, tu jedynka, jedynki nie zapisujemy, czyli poprawny wzór to K2S. Siarczek magnezu. Mamy magnez i siarczek, czyli mamy S, siarka będzie dwuwartościowa, podobnie magnez. No i pamiętajcie o tym, że jeżeli tu będą liczby, które możemy skrócić, to najpierw musimy to wykonać. Czyli dwójki nam się dzielą przez 2, a więc 2 podzielić przez 2 to 1 i ta jedynka nam wędruje tutaj. 2 podzielić przez 2 to też 1, ale jedynek nie zapisujemy, czyli wzór poprawny to MGS. Jeżeli macie problem z wartościowością, to na moim kanale czy na stronie jest odnośnie tego film, więc spokojnie możecie to sobie poćwiczyć, tak? Kiedy to się skraca, w jaki sposób zapisujemy, więc zachęcam, jeżeli macie problem, do obejrzenia. No dobra, mamy jeszcze dwa przypadki, siarczek żelaza 3, no i ta trójka mówi nam o wartościowości żelaza, no bo spójrzcie, żelazo może być albo dwu, albo może być trzywartościowe. Czyli tu koniecznie musicie mieć podane, o którą wartościowość chodzi. Czyli najpierw mamy żelazo, które będzie trzywartościowe. Następnie mamy siarczek. Siarczek, czyli wiemy, że mamy S i S będzie dwuwartościowe. No i teraz tak, trójki i dwójki nie skrócimy, czyli zapisujemy na krzyż, tu nam leci dwójka, a tu trójka, no i mamy siarczek żelaza 3. No i na końcu jeszcze mamy chlorek żelaza 3, czyli wiemy już, że żelazo będzie trzywartościowe. Chlorek pochodzi od chloru, czyli mamy Cl i Cl będzie jednowartościowe. Trójki, jedynki przez nic nie skrócimy, czyli zapisujemy na krzyż. Trójka nam wędruje za chlor, jedynka tutaj, ale wiemy, że jedynki nie zapisujemy, czyli mamy FeCl3.